Historii. Otóż w momencie, kiedy naruszały inne kraje ten deficyt budżetowy, no to były za to karane nawet, a kiedy naruszyły ją Francja i Niemcy, to Unia Europejska, znaczy Komisja Europejska nabrała wody w usta. I więc mamy tutaj sytuację tak, do czynienia z sytuacją taką, że mamy tą presję na Polskę. Ja tutaj mogę się jednej rzeczy obawiać, znaczy obawiać się kompleksów Polski, na czym gra polska opozycja, to znaczy mikromanii Polski, że źle o nas będą mówili. To jest, natomiast myślę, że z czasem to się na szczęście kończy. Zwłaszcza młodsza generacja Polaków już nie ma tych kompleksów i niespecjalnie widzi powód, żeby pouczali nas inni. Unia Europejska nie ciągle nie jest jedną strukturą państwową, a Komisja Europejska nie jest superrządem.
A może my y, jako społeczeństwo jednak reagujemy inaczej i ten efekt Komisji Europejskiej będzie zupełnie odwrotny, bo my nie lubimy być pouczani.
Ale też Polacy, jak pamiętamy, byli największymi zwolennikami wejścia do Unii Europejskiej i dalej zwolennikami bycia mocno w Unii Europejskiej. Więc to dla Polaków będzie mocno niepokojące, że Komisja się przeciwko nam zwraca, ale po pierwsze, my wiemy, Komisja jest, tak jak powiedział Bronek, narzędziem w ręku polityki Berlina, więc Niemcy mogą publicznie nic nie mówić, ale wiemy, że za tym stoją, szczególnie jak przeczytaliśmy, że są pomysły, żeby Tuska zrobić kontrkandydatem w wyborach prezydenckich. Ale to, co wydaje mi się najważniejsze, to jest to, my musimy robić swoje. Jak Jan Pietrzak, nie, to chyba Wojtek Młynarski sto lat temu mówił. Mamy robić swoje, to znaczy mamy budować sojusz z Ameryką, jaka by ona nie była, i mamy budować sojusz tego Międzymorza, Trójmorza, tych wszystkich krajów, które tak i tak będą sprowadzone razem z Polską do Europy drugiej prędkości. I tu jesteśmy mocni, to znaczy to my się sprzeciwiamy Europie dwóch prędkości, czyli dwóm Europom, dwóm Uniom.
Ja jeszcze
To, to my się sprzeciwiamy i to jest słuszne. Może ja tutaj trochę zmniejszę tę swoją głowę, bo za dużo mam. Ale dzień dobry Państwu, Pomorska Telewizja Narodowa. No właśnie przed chwilą mieliśmy tutaj debatę dwóch panów z naszą telewizji polskiej i chciałem powiedzieć, że, że to, to co się dzieje, to jest makabryczne, bo jeżeli, jeżeli my, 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 my Polacy mamy być pod pręgierzem Unii Europejskiej, Komisji Europejskiej, to ja powiem tylko tyle, że, że to nie o to chodzi. Ja teraz nie, widzi, nie, nie dziwię się, czemu Anglicy zrobili Brexit, odeszli z Unii Europejskiej, dlatego że nie chcieli być pod dyktatem y, tych dwóch państw, y, Niemiec i Francji, które tak naprawdę dominują w Unii Europejskiej. I to, co robi dzisiaj Komisja Europejska i ultimatum nam robi i stawia nam warunki, No, zupełnie bezprawne, bo my jesteśmy krajem, Polska jest krajem suwerennym. No tak, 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 tak ja uważam, póki jeszcze co. Ale jeżeli my się będziemy poddawać i nasz rząd nie zrobi nic w tym kierunku, żeby no w końcu położyć kres i, i tamem tym bez przerwy no, szantażom, które tutaj Komisja Europejska robi wobec nas, Timmermans i Timmermans, no i, i reszta tych, tych wszystkich członków Komisji Unii Europejskiej, to przepraszam bardzo, to gdzie, gdzie my żyjemy, w jakim kraju? Polacy chcą mieć prawo do mówienia swoim głosem, ustawiania w Sejmie swoich praw, ustaw, a nie, że komisja będzie nam dyktować, co Polska ma robić i kiedy ma to robić, a szczególnie w takich sytuacjach, kiedy no, są bardzo istotne sprawy na arenie politycznej światowej rozgrywane. Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński dla Was z Gdańska komentuje to, co dzisiaj się wydarzyło. Dzisiaj mamy dwudziestego szóstego bodajże, dwudziestego szóstego lipca. No i <laughs> ultimatum dostaliśmy od Komisji Unii Europejskiej. Sławomir Ziembiński, Pomorska Telewizja Narodowa. Nie dajmy się. Ludzie, nie dajmy się zwariować. Niech rząd w końcu odpowie swoim suwerennym głosem. Apeluję do pani premier i do naszego rządu. Dziękuję.